To jest najważniejsza kompetencja. Myślenie jest nam niezbędne w życiu dosłownie każdego dnia.
Myślę, że to jest klucz do, do takiego świadomego życia, do podejmowania właściwych decyzji i chyba nie posunę się za daleko, jeśli powiem, że to jest klucz do szczęścia dla dorosłego człowieka.
Dajemy dzieciom narzędzia, które pozwolą im na wzrost ich świadomości, umiejętność podejmowania decyzji, za które wezmą odpowiedzialność w przyszłości.
Stosowanie myślenia krytycznego daje oczekiwane efekty. Myślę, że jest najlepszą zachętą i najlepszym jakby przekonaniem do tego, żeby się włączyć w ten projekt.